Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy sobie w World of Tanks. Dzisiaj będziemy nadupczać T czterdzieści trzy czołgiem radzieckim. Od razu przejdę do bitwy, nie ma co czekać. Poczekajmy, co nam wylosuje, pewnie będę znowu na końcu, ale, ale choćby i nawet, jak wiecie z poprzednich odcinków, daję radę. E, nie, jestem wysoko, to tym bardziej zginę. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj troszeczkę pograłem, już od rana grałem. A tym się nie przejmuję. <laughs> E, od rana troszkę pograłem, także zdobyłem troszkę doświadczenia. Nawet pierwszą bitwę dzisiaj z rana miałem tak potężną. Po prostu taką zrobiłem zadymę, że nikt nie miał ze mną szans. Ale dobra, zaraz się przekonamy, jaki jestem dobry. Co to była za mapa? Jak ona się nazywa? Aha, ta, dobra. A, wiem, co to za mapka. Wiem, co to za mapka. Dobra. Tutaj jest różnie.
Do roboty.
Napierdalamy! Zawrotna prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A już trzydzieści trzy. Tak? Dobrze myślę, że to jest ta mapa? Nie, to nie ta. No, pomyliłem się, ale też wiem, co to za mapa. <laughs> Mi się już te mapy wszystkie mylą. Jadę tu na górę. Aha, dobra, już wiem, o co tu kaman. Nie jadę tam, bo tam będzie sieczka. Jadę tam z chłopakami. Wiem, co mnie tam czeka. Dwie arty. Dwóch niszczycieli. Zobaczymy. Wcześniej grałem tym czołgiem i zdobyłem pięć fragów. Byłem, kurde, najlepszym czołgiem na, na bitwie. Ale zrobiłem rozpierdziel. Kuźwa wtedy. Ja bym to pokazał. To naprawdę było co pokazać. Gdzie tu się da przejechać? Kuźwa. Gdzie ja jadę? Zapatrzyłem się gdzieś tam po krzokach. Jezu, jak mi szkoda tych murków. Ktoś to budował przecież. Kiedyś. <laughs> A ja wjechałem tak jak dziki. Dobra. Atakuję W K trzydzieści zero dwa. Dawać mi tu ziomów, ja nie będę się w ogóle nimi przejmował. Ja będę od razu ich atakował. Ty, tą Skodą, sto dwudziestką. Zaraz wystawi tu jakiś łeb. Kometa. O kurwa, będzie mi napierdalała po oczach. O nie, do tego nie zygam. Mimo że jest pół słabszy prawie ode mnie. Ja ci zaraz dam, kurwa, strzelać mi do kumpla.
No, wystaw twarz. Wystaw twarz. No, jak się boi? Cumla tylko wystawił. Widzieliście, jakiego mam cela? Prawie zburzyłem zamek. Dobra. Za dużo ich tam. No uważaj, bo mi jeszcze coś zrobisz. A kto to do mnie strzela? Ty do mnie strzelasz! No to dlatego mi guzik może zrobić.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
O, kurwa, widział, że mu coś robi. Ale fajnie tu stanąłem na przestrzał. Jebut.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Prędkość obrotu zmniejszona.
O fuck, ale się wpakowałem. Lądujemy. Juhu! Chyba zginiemy. Dobra, jadę tą fosą. Ty rzeczywiście się wpakowałem. Nawet nie obiję pewnie gościa. Ty ziomek, jebut, kurwa. Ale go kurwa nie trafiłem. Dawaj mi tu.
Wieża zablokowana.
Zablokował mi wieżę. Jakie oszustwo! Muszę się napić piwa, bo z tego nic. Mm. Ah. Dobra, nie ma co czekać. Idziemy do następnej bitwy. Niestety nie udało mi się tej bitwy wygrać. Znaczy mi nie, ale zobaczymy, co na to reszta. A teraz zagrajmy sobie może jakim czołgiem. A jedźmy tym pipidówką moją. Będziemy napierniczać po krzakach. Hmm. Nie no, taki poziom, spoko. Bitwa spotkaniowa. Jak ja nie lubię tego. Są jakieś arty? Nie ma. A nie, jest jedna. Nie dojadę do niej. Nie na spotkaniówce. Jezus, Jezus. Cały czas ten... Wszystkie mapy, których nie lubię, mi się pojawiają. Hm. I ładujemy, ładujemy, ładujemy. W którą stronę by tu jechać? Tam drogą nie jadę, bo to zaraz będą zapierniczać ciężkie. Tam nie pojadę, bo jest koniec mapy. Tam pojadę do tej drugiej grupki naszej. Ale dużo lekkich. Sorry, ziomek. Zajechałeś mi drogę, wymusiłeś mi pierwszeństwo. Też nie, nie było znaku, to ten, co z prawej strony jedzie pierwszy. Ciul, wymusił. A ten patrz przed siebie, gościu, patrz przed siebie. Tak właśnie jeżdżą po ulicy. Tak właśnie jeżdżą po polskich drogach. Um.
Dobra, ja im tu zaraz pokażę. Ja wam, patrz, zrobię salto. Jebut. Poszedł w powietrze. Cały jeden centymetr. Zobaczymy, co tam. Po co ty tu wjeżdżasz? Od razu będą wiedzieć, że my tu jesteśmy. Po co? Tak się jedzie. O. Tak się objeżdża ziomków. Oni wtedy nie wiedzą, że ja tutaj jestem. Chyba że mnie ktoś nakryje. Szybko, szybko będą strzelać. Chowa się tu, dostrzeżony trzy razy. O, wiedziałem. Wystawiłem im dupę. Uciekam stąd. A ten tu stoi, nie poddaje się, ziomek. Zdobywanie bazy przeciwnika. Oni będą robić wszystko, żeby nas stąd wydymać. Nie damy się, nie poddamy się. Proszę do mnie nie strzelać. Jebut, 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 jebut.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Weszło jak w masło, proszę. Ziomek się przeliczył. Zadarł nie z tymi ziomkami. No i w dupsko. Zaraz dostanę. Wiem, on tam jest. Ja się poddaję. Proszę do mnie nie strzelać. Jak nie, to się utopię. Kurwa, włączyłem se guzik przez przypadek, za blisko tą klawiaturę. <laughs> Dobra. Jadę się napierdalać. Kurde. Ale go ktoś strącił ładnie. Ale to jest ten okrągły. On jest taki pojebany.
Tym go nie pokonamy.
Tak myślałem. Ten strzelił raz, zabił go, ja się strzelałem jak porąbany. O Jezus, Jezus. Wygramy to? Fajnie by było. Jeździmy. Proszę mnie nie przejechać. A ja bym tamtego spróbował. Jezus.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Zabił go ktoś, ale zabrałem mu życia.
Wynośmy się stąd.
Tyle było. Działo mnie zabiło? Kłamiesz mnie. Jebany. Metin. Yy, dobra. <laughs> No to... O, ten to nie miał gdzie się ustawić. Dobra, no to nie czekając, przejdźmy do następnej jeszcze gierki, bo myślę, że spokojnie zagramy. Zagramy jeszcze jedną bitewkę w tym odcineczku i, i, i nie będę przedłużał. Bo czym dłuższy odcinek, tym chyba gorzej. dziesięć minut. Eee, pewnie. To, żeby tak było różnym, różnym czołgiem, to przejadę się tym. Przejadę się tym właśnie czołgiem. Dobra. Dobra. Muszę się napić, bo mam suche gardło. <laughs> Nie śmiej się. <laughs> No. Jutro cię na Plutonie widzę, a nie śmiejesz się chyba mi tu z boku. <laughs>
Już sobie będę uciekł.
No to na telefonie będziesz grał. <laughs> Musisz sobie tablet skołować i będziesz grał. No. Jest chyba wodna Androida.
Jest, ale powiem ci szczerze, że...
Chujnia z grzybnią.
Dokładnie.
<laughs> Jak można kuźwa grać dotykowo w tą grę? Ja nie rozumiem. Dobra. No to gramy. S U osiemdziesiąt pięć. S U od skrótu suka. <laughs> Lubisz tę sukę. Nie, proszę. Ja się nie będę jebał. Kurwa, wjebałem słupa. Ten słup powinien zginąć. Jestem sam na mapie, dlaczego? Czekaj, on powiększył? Ja, do dupy. Ty, ten ziomek jest szybszy ode mnie, popatrz. Co on już tam robi? Ja się teleportuję, ja go strzelę mu chyba po tych gąsienicach. Nie będzie. Ty, on jest taki sam jak ja. Odpatruję ode mnie. Kuźwa, wszyscy, wszyscy chcą być tacy jak ja. Wszyscy. Dobra, jedźmy, ziomek. Ciebie zniszczą, to ja będę wiedział, że tam nie jechać. Jak jeździsz? Chyba po krzokach? Ty mówisz, że się chowasz tu. To ja jadę tam, przejadę sobie spokojnie, żeby mnie w dupsko ktoś tam nie trafił. Dobra, ja sobie przejadę tędy. To jest taka miejscówka. Tu zawsze się arty, arty chowają, ale jak jest bitwa spotkaniowa. Zawsze to są.
Co? Tam niech się strzelają. Tam mnie nie dotyczy. Aha, są dwie arty. No to jebać ich. Zaraz kurwa jedna pójdzie z dymem. Jebać arty. Wystawisz dupę? Muszę sobie zrobić prześwit, bo kurwa mać. Co to ma znaczyć? Jadę mu pomóc. Oto na tej mapie mnie tak czaskali z każdej strony. O, arta, właśnie, moja. Nasza. Nie moja, ja nie mam arty. Ja chyba tylko raz w tej grze grałem artą. Chyba jeszcze pierwszym tierem. Nie? Bo już to mnie nawet grałem. No, bo jak mnie namówiłeś na tego. O, poszła jedna ich arta, a druga już wiem gdzie jest. Zajebiście, ja tam zaraz podjadę.
Śmieszne.
Tylko tego kurwa tu utrącił. Jebut! Kurwa, ale cel. No i co, kurwa, ucieszyłeś się? Baranie? Myślałem, że jego tu utrąci. Strzelił do mnie. Łeb się przeląkł. Jebut, kurwa. Jadę ci najebać. Kurwa, co będę się z tobą jebał. Klniesz dzisiaj strasznie. Jebut, kurwa. Będziesz ze mną zaczynał? Do domu. A nie. Tyle żeś narobił. Wojnaków. Jedziemy szukać... A jest jeszcze ta arta. To gorzej będzie kurwa akurat idealnie na mnie ustawiony. Ten czołg się nie nadaje.
Już masz.
Ja go rozwaliłem? <laughs> Ja pierdolę. Dobra, arty już nam nie zagrażają. <laughs>
Gdzie jeszcze?
Ty patrz, ziomek tam pięć zniszczył, ale go zabili, ale dobry ziomek. Ten niszczyciel to jest, co to jest ten niszczyciel? Taki jak ja. Wiesz co on może? Co najwyżej mnie zabić. Skoczyć może tam z murku. A gdzie on w ogóle się chowa? Tam jest K W, a on gdzie? Ja wiem gdzie on jest. Jadę na niego. Kurde, zasłania mi to od nagrywania i nie wiem co tam jest na tym mapie. Muszę to przestawić jednak chyba na drugą stronę. Jakoś. Albo w ogóle, żeby nie pokazywało się podczas nagrywania. Tam jest ten jeden. A tam jest, znaleźli go. O rany boskie, żebym jechał. <laughs> No, chyba goście są już poradzą sobie na drugi. Uuu.
Patrz, jak sobie ziomki radzą. L trzysta sześćdziesiąt tylko miał trzy tysiące sześćset, to bym był cieszony. Ale cieszmy się, że żyjemy. Bo to jest chyba jedyna bitwa, w której żyję i w której co nieco mi wyszło. Ale wy szybko jeździcie. No mówię wam. Ty jeszcze na wstecznym jeździsz? Aha, on pojechał z tamtej strony, tak. Dobrze kminicie. Jezus, szesnaście kilometrów na godzinę. Ja tak chodzę. Na śpiąco. Szkoda, że tu nie ma ten, jak w Need for Speedzie. Nitro, tak poszedł do góry. Ale by było. Proszę nie strzelać. Proszę nie strzelać. Ja bym teraz urwał nos. Chyba by się wkurzył, nie? Reporta by złożył na mnie.
Dwa.
Nie, myślę, że nie. Powiedziałem, że sorry, ale... Ale sam mi czołg szczelił. Miałem kierowcę pijanego, powiedziałem. <laughs> Po spożywaniu alkoholu. To w końcu Rus. <laughs> Pijany jeździł. Dobra. Wiem, że ziomek ucieknie. Hamuj! To jest dobra miejscowa, nie? Pa.
Znaczy mnie kiedyś ściągnął.
<laughs> Ale ja tam dalej stałem wtedy <laughs> i ściągłem cię tam pod tym, pod tą flagą prawie byłeś. <laughs>
Ale dobrze. W tyłek, boś mi chyba zło i mnie
Dostałeś w bok chyba wtedy. <laughs> Ale to było tak wyliczone wszystko. Dosłownie z podkręconej dostałeś.
ściągnąć.
Jaki debil, akurat się zatrzymał. <laughs> Gdyby się nie zatrzymał, by dostał ode mnie. <laughs> Dobra. No to chociaż jeden mecz wygrałem. Graliśmy. Więc myślę, że w tym odcinku to byłoby na tyle. trzysta siedemdziesiąt. dziesięć koła dostałem. Milion osiemset mam pieniążków. Yy, sprawdźmy jeszcze wyniki. Mm, no nie byłem najgorszy, no dobra. Na drugim. Dobra. No, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jak ci się spodobało lub nie, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, byle nie w dół. Jak już masz dawać w dół, to nie dawaj w ogóle. I, i zapraszam do kolejnego odcinka pewnie jutro. Pozdrawiam, pa.